Masz już wystarczająco dużo problemów bez telefonu komórkowego jako jednego z nich, więc dziś pokażę Ci w mniej niż minutę, jak możesz dodać filtr bezpośrednio do aparatu swojego iPhone'a lub iPada, a tym samym robić zdjęcia i filmy z filtrem. Ale najpierw zasubskrybuj nasz kanał. Działa to tak samo na iPadzie i iPhone'ie. Przejdźmy do aparatu, a gdy aparat się otworzy, na przykład wewnętrzny aparat, abyś mógł go lepiej zobaczyć. Naciśniemy strzałkę, która pojawia się powyżej na środku, a teraz przejdziemy w prawo, aż dojdziemy do tego symbolu. Naciskamy go i teraz, jak widzisz, zostaną do nas zastosowane różne filtry. Możesz wybierać spośród wszystkich typowych filtrów, które ma iPhone. Po wybraniu filtra możesz robić wszystkie zdjęcia i filmy, jakie chcesz. Ponownie naciskamy strzałkę w górę. Jak widzisz, filtr pozostaje i możesz teraz robić zdjęcia, filmy i tak dalej. Gdy chcesz go usunąć, pojawi się powyżej po prawej stronie na żółto. Naciskamy go i usuwamy, zostawiamy oryginał. Ponownie naciskamy strzałkę w górę i tak będzie to wszystko. Jeśli masz jakieś inne pytania, nie wahaj się zostawić ich w komentarzach.